Cześć, widzimy się po spotkaniu Wisły Kraków, porażka Białej Gwiazdy z Rapid Wiedeń 1-2. Razem ze mną Bartłomiej Płonka, Przegląd Sportowy. Cześć Bartek.
Witam serdecznie.
No i moi drodzy, co możemy powiedzieć? Na gorąco podsumowanie tego meczu. No generalnie Wisła Kraków wydaje mi się, że wyszła bez bojaźni, to jest ważne. Oczywiście wyniku nie ma, natomiast finalnie gdzieś no, cieszyła oko momentami swoją grą. Chyba tak możemy być z tym zgodni.
No to prawda, no w tym meczu tak na dobrą sprawę wszystko, co Wisła mogła zrobić, no to byłoby na plus. Każdy remis 2-2, o który było bardzo blisko w samej końcówce, byłby tutaj bardzo dobrze przyjęty. No szkoda takich słabszych fragmentów w tej pierwszej połowie, no ale każdy chyba sobie zdaje sprawę z klasy przeciwnika. O tym też już na konferencji przedmeczowej mówił trener Kazimierz Moskal, więc on też wspominał, że po prostu trzeba próbować i Wisła próbowała. Szkoda też tej drugiej części, bo ja spodziewałem się po tej czerwonej kartce, że Wisła mocniej zaatakuje. Ten taki entuzjazm w grze Wisły został bardzo szybko przygaszony bramką na 2-0.
Tak, no właśnie, też o tym mówiliśmy, mówił trener Moskal na konferencji, że rzeczywiście no, było takie wrażenie, że w tej drugiej połowie Wisła Kraków, mam wrażenie, źle weszła. Oczywiście straciła bramkę, natomiast finalnie nie było w ogóle widać przez te pierwsze, moim zdaniem, 20 minut, że rywal gra jednego zawodnika mniej i chyba tego najbardziej szkoda, bo umówmy się, że to byłby taki handicap, bo to była taka dobra informacja przed przerwą, że jednak Rapid stracił jednego gracza, natomiast no, finalnie moim zdaniem nie udało się tego wykorzystać. Rapid strzelił bramkę, no i potem już były ciężary.
No właśnie na konferencji pomeczowej ty chyba miałeś odmienne zdanie niż trener Moskal, bo on z kolei powiedział, że ta druga część była całkiem niezła na początku w wykonaniu jego zespołu. Tam faktycznie był ten strzał Łukasza Zwolińskiego w słupek. To było jeszcze przed bramką na 2-0 dla Rapidu Wiedeń, no ale tak naprawdę później ten gol Rapidu tak przygasił te ataki Wisły i rzeczywiście też myślałem, że nieco lepiej Wisła wykorzysta tę grę w przewadze, bo dało się odczuć właśnie taki wigor, który wstąpił w publiczność, w zawodników Białej Gwiazdy na samym końcu pierwszej połowy, kiedy ta czerwona kartka została piłkarzowi Rapidu pokazana. Jest pewien niedosyt. Oczywiście każdy się liczył z tym, że ten mecz może Wisła przegrać, że nie jest faworytem, no ale biorąc pod uwagę okoliczności, głównie tę czerwoną kartkę, jest pewien niedosyt, umówmy się.
Tak, przed meczem w ogóle też część ekspertów, dziennikarzy, opinionistów mówiła, że Wisła już zrobiła swoje dwa zwycięstwa z Lapi wcześniej i w tej chwili no, podchodziła w roli underdoga, natomiast no, po meczu mamy jakby zupełnie też inną perspektywę. Końcówka. Znowu Wisła, która gra do końca, zdeterminowana, pamiętamy chociażby po meczu z Pogonią Szczecin w finale Pucharu Polski, ale też wcześniej ogólnie w poprzednim sezonie. Wydawało się, że było bardzo blisko BNA, 200% sytuacja, zamiast precyzji za dużo mocy i finalnie nie ma remisu. Chyba też tego mogą żałować piłkarze Wisły Kraków, poza tym, co już powiedzieliśmy, a więc brak wykorzystania faktu, że grała Wisła w przewadze. No i na ta końcówka. No wydawało się, że tego gola można, a nawet trzeba było wcisnąć.
No tak, tym pierwszym momentem, kiedy te szanse Wisły urosły, była ta czerwona kartka, a drugim to była ta końcówka i ten gol Marka Carbo, tam jeszcze był rykoszet, więc w końcu nie wiem, czy ten gol był jemu przypisany, czy zawodnikowi.
No być może to będzie trafienie samobójcze, natomiast no uderzył i wpadło.
To nie ma znaczenia jakby, natomiast wtedy faktycznie znowu trybuny się poderwały, znowu piłkarze, kibice uwierzyli w to, że Wisła może w tym meczu o ten remis powalczyć i walczyła do ostatniej minuty. Tej szansy rzeczywiście Rzeczywiście szkoda, bo oczywiście wynik 2-2 nie oznaczałby, że Wisła nagle stałaby się faworytem do awansu w tym dwumeczu, ale taki remis pewnie mocno by ją podbudował i też piłkarze inaczej patrzyliby na to spotkanie rewanżowe. Do Wiednia oczywiście Wisła pojedzie tak samo jak przed tym meczem, nie mając nic do stracenia.
No właśnie i na koniec do Wiednia po awans, czy jednak trzeba patrzeć w kierunku tych rozgrywek Ligi Konferencji, a więc no Spartak Trnawa bądź FK w Sarajewo. Pytanie właśnie, czy twoim zdaniem Wisła ma jeszcze jakieś minimalne szanse po tym, co tutaj zobaczyliśmy, czy jednak trzeba myśleć już ewentualnie o tej trzeciej rundzie eliminacji Ligi Konferencji?
A wiesz, co na to pytanie by ci odpowiedział Kazimierz Moskal? Że liczy się Polonia Warszawa w niedzielę. On zresztą to powiedział na konferencji prasowej, no ale oczywiście nie będziemy tak jak trener, który swoją drogą oczywiście jest bardzo sympatyczną <laughs> osobą i w kontekście tej dalszej przygody w pucharach, no bo ona oczywiście będzie, no to tym bardziej prawdopodobnym scenariuszem jest mecz w trzeciej rundzie kwalifikacji do Ligi Konferencji Europy i być może starcie ze Spartakiem Trnawa. Wiemy, że ten rywal zbyt dobrze się nam nie kojarzy po tym, gdy wyeliminował
No kibice Lecha pamiętają.
Lecha Poznań w poprzednim sezonie, ale w przeszłości Spartak Trnawa został pokonywany chociażby przez Raków Częstochowa, więc to też nie jest tak, że jest to jakaś wielka zmora polskich drużyn. Uważam, że Wisłę stać, żeby o ten awans powalczyć i żeby o tę Ligę Konferencji się bić. Myślę, że ta czwarta runda eliminacji, nawet w przypadku Ligi Konferencji, będzie uznawana za duży sukces. Pytanie, jaki to będzie miało związek i czy w ogóle będzie miało związek z formą Wisły w lidze, no bo Wisła ten pierwszy mecz z ŁKS-em przełożyła i na razie nie ma pola do takiej dyskusji, co by było, gdyby było mniej meczów, jakby były przygotowania, jakby to by wszystko wyglądało. Myślę, że w niedzielę po meczu z Polonią, gdyby był niekorzystny dla Wisły wynik, a to już będzie mecz, kiedy Wisła będzie faworytem, no to zacznie się gadka na ten temat, jak ta Wisła ma godzić grę na tych dwóch na razie frontach.
Tak, za 3 dni mecz z Polonią. Miejmy nadzieję, że będziemy w nieco lepszych nastrojach. Odmeldowujemy się. Na koniec jeszcze fantastyczny doping, ponad 30 tysięcy na trybunach, rekord pobity, także naprawdę jest co świętować. No nie ma wyniku, natomiast no to jest piłka, trzeba się czasami z tym pogodzić. Wielkie dzięki, Bartłomiej Płonka.
Dziękuję bardzo.
Wielkie dzięki jeszcze raz. Zachęcam oczywiście do subskrypcji kanału. Moi drodzy, sprawdzajcie na bieżąco treści. Jeszcze raz wielkie dzięki. Pozdrawiamy. Do zobaczenia.